Hello, Mazzz z tej strony i witam was już w moim kolejnym gameplayu z gry Team Fortress 2. Będziemy grać dzisiaj na mapie koth lakeside, póki jeszcze oczywiście Halloween trwa i będzie to taki nietypowy materiał, gdyż jak widzicie, jesteśmy właśnie w moim ekwipunku i możecie zobaczyć kilka czy tam kilkadziesiąt sztuk żetonów, które zamierzam przekraczyć. Jednakże będzie to poniekąd połączone z pewnym wyzwaniem, gdyż będę krawcił sobie jakiś żeton, znaczy jakiś zestaw żetonów i za pomocą broni, którą wykrawcę, będę próbował zabić kogoś podczas normalnej rozgrywki. Powiedzmy, że to tak wymyśliłem sobie, że spróbujemy coś takiego zrobić, zobaczymy, jak to wyjdzie i może zacznijmy od przekrawcenia jakiegoś pierwszego itemka, tylko jak możecie zauważyć, to też będę próbował używać broni, które... Znaczy broni, właśnie broni i rzeczy, które nie są brońmi do końca, czyli na przykład zegarki dla szpiega. Dlatego wtedy będę krawcił dwa naraz i chyba właśnie od tego zaczniemy. Gdzie my tu mamy PDA? W ogóle chciałem wam jeszcze powiedzieć, że będziemy... Towarzyszy mi tutaj winko domowej roboty. Tak więc na zdrowie. Dobra, pierwszy craft mamy za sobą. I zobaczmy, jaki nóż będzie nam towarzyszył do zegarka. Kunai. Będzie ciekawie. Zobaczmy. U, już Heavy mnie widział. On wie. On doskonale wie. Ale ten nie wie. U. Sorry. Auć. Super. Mamy nową mapę. Okej, to <laughs> wracamy po krótkiej przerwie. Okej, udało nam się wrócić na inny serwer. I czas na taniec. Au. No. Dzięki, żołnierzyku. Okej. Czyli zostajemy przy Dead Ringerze. I... O, tym razem zamieniamy Kunai na Big Arnera. I krytyczki się skończyły. No, super. Chodźmy, Rasmus. Pał. Ja nie jestem taki, że zabijam Merasmusa, ja zabijam wszystkich wokół. O ile trafię kogoś. Jak dobrze, że mi losowało Dead Ringera, naprawdę, jestem wdzięczny mimo wszystko. Przykro mi, medyczku. A ty, żołnierzu, nadal się mnie czepiasz? Ale na Dead Ringery nie reagujesz.
Hopa. Po co tu kolejny dispenser? Dispensary down. Chłe, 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 chłe. Teraz zamienimy Spy'a na Scouta. Sandsman. Dobry początek. No chodź, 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 chodź. No chodź. Leżysz. To jest znowu dispensary. Spadaj z dispensary. Kolejny medyk. Za dużo tych medyków coś się... Nie to chciałem zrobić. Co tym razem? <laughs> To się dobrze nie może skończyć. Los mnie nie oszczędza. Jak ja kogoś zabiję z tego, to mogę przysiąc, że następnym razem równie dobrze może mi dropnąć chyba z pierwszej lepiej otwartej skrzynki Burning Team Kapitan. Spróbuję się uratować. Niestety nie udało się. Próbujemy szczęścia ponownie jako scout. Objector! Okej, z tym mogę nawalać. Co to ma być? To w końcu on nosi objector, czy... Okej, nieważne. O, spy. U? To było blisko. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tylko nie Pyro. Dzięki, że mi zabrałeś aptekę. Super, jesteście wszyscy genialni. Nie! Dzięki, Pyro. Z jednej strony trochę obawiam się teraz krawcić, a z drugiej strony, no cóż, może... Z jednej strony bym chciał w sumie dobrą broń, którą byłby Freeland's Blade, ale z drugiej strony jakbym miał go teraz używać, to by było źle. Ale póki co mamy hemszynkę. No mówiąc szczerze, nigdy nie sądziłem, że szynka może w TF-ie być jako broń. Co... No cóż, wydawałoby się, że to jest jedzenie, tak? Jedzeniem się nie rzuca, to dopiero bije ludzi i zabija i w ogóle. To takie trochę nielogiczne. Ojej, żołnierz. Czy naprawdę ten snajper próbuje mnie zabić? Zaraz będziesz miał surprise'a. Albo ja będę miał surprise'a. Jaj! Super! Naprawdę, kompletnie mi nie idzie z tymi broniami wręcz dla skauta. Czyżby teraz los miał mnie obdarować bronią, która zbawi mnie? No, zobaczymy. Tylko pytanie, czy będę w stanie do kogokolwiek podejść, dlatego do mojej małej główki wlejemy trochę bądka. No, strzelaj, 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 strzelaj. Strzelaj, strzelaj, no. A ty, skaucie, co robisz? Znaczy, spaju. Au! Ale mam asystę! Mam asystę! Widzieliście to? Mam asystę. To się liczy. Hehehe. Główka nie była wybawieniem. To może... Wracamy do szynki w takim razie. Jaj! Przeżyję. Chłe, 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 chłe. Uuu, teraz z krytykami.
Nie, tylko nie przeciwko krytykom. Spoko. Okej, to już jest chyba ostatnia broń jaka skauta, jaką mogę wykropić. No, Candy Cane. Okej, co prawda to nie święta, ale... Cześć, no w końcu udało się kogoś zatłuc. O, cześć snajper. Czyżby to faktycznie laska cukrowa miała okazać się wybawczą bronią? Zbawiewczą, ludzie. Jak to odmienić? Ojej, jak mi przykro. Heavy, czemu ty stoisz w miejscu i nie pędzisz na Merasmusa? Nie, Heavy był ważniejszy. It was worth it. Uwielbiam Bonka. No strzelaj, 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 strzelaj. Dobra, nie strzelaj. Jest, przeżyję. No celuj w to, celuj w to, celuj w to. No czemu nie zniszczył on tej... Ech, dynie, czemu nie współpracujecie? Tam była dynia jak nic. Byłem pewien, że on w nią uderzył. O, leczenie. Dobrze. Cześć, Spaju. Wow, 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 Merasmus. To nie w tym kierunku. Znowu ten żołnierz udał się na górę. To nie będzie dobre. Uuu. No chodź tu. Tak jest. This sucks on ice. Czyżbym chciał Harvest? A w sumie dlaczego nie? My to i tak zwisa. No strzelaj, strzelaj. Dobrze. Teraz jest ich tam dwóch, to nie fair. Najgorsze, że oni za każdym razem, kiedy trafią kogoś z tego black boxa, to leczą się. Póki co najdłużej widzę wytrzymałem z tym Candy Canem. No, nawalaj, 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 nawalaj. Chociaż, czy on się leczy, kiedy we mnie trafia, nawet jeżeli ja nie otrzymuję damage'a? Tak jest! Posmakuj moją laskę cukrową. Wow! Jak dobrze, że <laughs> wypiłem bąka, bo to już bym chyba nie przeżył. Tak jest. A masz. Nie będziesz mnie tutaj, moich towarzyszy broni zabijał. Jejku, a mógłbym przysiąc, że tej laski cukrowej używałem wieki temu. No, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Hej! Uhu, dzięki. To było fajne. Au! No i nadszedł na mnie czas. Okej, Warrior Spirit. Teoretycznie powinniśmy dać radę, bo w sumie dużo damage'a zadaje, a to jest podstawa dla Heavy'ego. Okej. Jestem chodzącym ptaszkiem z misio łapkami. To wygląda creepy. Tak jakby ptak miał szpony. Hu, ha, hu.
Wow, wow. O, teraz możemy walczyć. Nie, teraz nie możemy walczyć. Wow, ta strzała była blisko. O, teraz możemy walczyć. Kto by chciał tutaj dostać skryta? Nope. Następny proszę. Ej, no, w złym momencie. A jednak w dobrym momencie. Wracamy do gry. No chodź, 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 chodź. A, ej no, musiałeś. Powiem szczerze, ja bym chciał kogoś tak zmiażdżyć, żeby się rozwalił na części. No, Freedom Staffem tego nie zrobię, ale co tam. Zauważyliście, że mam głowę ptaka i trzymam kostur, który ma w czubku ma tu również ptaka, którym jest de facto orzeł, a ja mam głowę pisklęcia, ale kto wie? Okej. Masz, a masz. A masz. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To tak się nie miało skończyć. Głupi pyro. Zero szacunku dla pisklęt. Ej. O, skaucik. Dasz się podejść? Da się ktoś zabić? Chyba nie. U, żołnierz. Nie, z tobą się nie patyczkuję. Jesteś ten zły żołnierz, który ma towarzysza broni za pleckami. Super, dzięki. Jestem ciekaw, co ludzie o mnie na serwerze myślą o gościu, który co chwilę krawci bronię i <laughs> próbuje ich potem z tej broni zabić. Nie wymyślili jeszcze w Team Fortressie coś takiego jak lodówka. Abym się nie zdziwił. Przecież nie, przepraszam. Jest coś takiego jak przenośna lodówka na pleckach dla skauta. Ale to chyba nie będzie dobre. Super speed. Super heavy, super szynka. Super speed. Moja szynka daje mi super speeda. No chodź tu. Chodź tu. Dzięki, Merasmus, że przedłużasz tą rozgrywkę. Uuu. Wygląda, jakby się przewrócił. Chodź, medyku. No nie, będą mnie nawalać. O, koniec. A masz, a masz, a masz. Obrócisz się może kiedyś? No chodź tu. Tak jest. Dzięki za kryty. <laughs> Chyba się nie załapał. Ty, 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 uważaj sobie. Załapał w końcu! Jest! Gratuluję! Umiesz chwycić broń wręcz. <laughs> Jestem prima balerina. Balerina. Teraz przejdziemy do klasy, jaką jest Pyro. Zobaczymy. Byłem ciekaw, czy mnie ten teleporter tepnie, zanim runda się skończy. Widzę, że tak. Tylko że niewiele mi to dało.
Czy kogoś zabiję? Czy kogoś zabiję? Tam jest ktoś. Ale on już zginął. Zagram sobie na obiektorze. Albo zatańczę. I wracamy do szukania serwera. Wydaje mi się, że nawet niedługo chyba prezencik mi się pojawi. Cześć, cześć inżynierku. Co ty tu robisz? No to długo w czerwonych nie pobyłem. Super. Obdaruj mnie czymś super. Nie, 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 nie. Dzięki! Królik mnie zabił, no. Naprawdę? Czyżby ten serwer też również miał mapę zaraz zmienić? Dzięki! Okej, mam nadzieję, że to już jest ostatni serwer, jaki będę dzisiaj musiał wyszukać. I spróbujmy powtórzyć sytuację. Pyro z szynką. Czemu ty jesteś spajem? Czemu ty jesteś spajem? Czemu ty jesteś spajem? Czemu ty jeszcze żyjesz? Żyjesz nadal. To nie fair. Gdzie jest ten spy? Cześć! No. Tak się załatwia spaju. Ojej. Będziemy tańczyć. Będzie źle. Będzie bardzo źle. Tak umrzemy. Na tego snajpera się rzucę. Tak jest! Teraz czas na ciebie, skaucie. Jej, kryty! Dostał też krytem! Ale miał Ubera! To się nie liczy. W sensie, to się liczy jako kill. Okej, teraz chciałbym dostać taką super broń, taką mega broń, taką hiper broń, taką... Czaszkę? Okej. Czy ja przed chwilą nie byłem w czerwonych? Naprawdę? To mi serwer zmienia teamy za moimi pleckami? Mnie się to nie podoba. Muszę komuś przywalić z tej czaszki. Cześć, Pyro. <laughs> Jak współczuję. O, chcesz się nawalać? Ej no, ja chcę się nawalać z broni wręcz, proszę. Nie chcesz, to nie. Za późno, za późno. Za późno, miałeś okazję, nie skorzystałeś. Przykro mi. Czas się skończył. Nie. Tak. Co tym razem nam los przyniesie? Znowu. Dobra, zostajemy przy czaszce. Ty nawalasz mojego heavy'ego z broni wręcz? Ty też dostaniesz z broni wręcz. Dużo tych skautów tutaj, powiem wam. No chodź, chodź, chodź. Nie, heavy, czemu nam przeszkadzasz? Tego żołnierza chyba... Mam kryty, mam kryty. Ja chcę zużyć te kryty. Tak jest, tak jest. Jeszcze raz? No ile byście chcieli? No jak będzie. Ej, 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 medyk, chodź. Uleczę cię. W sensie zgaszę. <laughs> Zgasiłem medyka. Badum.
Niech to, chciałem do dziury, do dziury, do dziury, do dziury, do dziury. No goń mnie, goń mnie nadal. No miałeś mnie gonić! Idę się uleczyć, ty chamie. Chcesz, to masz! Ja ciebie, jak się mnie uczepił ten pyro. Ojej. No chodź, chodź, chodź. Nie! Nie wyjmuje się Synergy Guna, kiedy ktoś na ciebie nawala z główki. To nieładnie. Chcecie się leczyć? To do psychiatryka! Ty, medyku. Au! To bolało. Powiem szczerze, jako pyro gra mi się na razie najprzyjemniej. I teraz będziemy musieli skorzystać z combo. Flamethrower plus gasiekierka. Nie ma. No niestety tutaj mi się nie udało. O, inżynierku, cześć. Nie ma. Nie ma tak łatwie budowania dispentry. Co oni tu budują? Nie ma takiego budowania dispentry. Mówiłem już, tak? Nie masz pozwolenia, pan. Prezencik! Szybko, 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 szybko. Spadać mi. Ja mam prezencik. Ja mam prezencik. Ja mam ważniejsze sprawy. Tylko mnie nie zabijaj, heavy. Yeah, prezencik. O, teraz możemy wrócić do meritum. O, masz. Nie ma. <laughs> Nie ma kanapejczki. Sorki. Nie, ja nie chcę jeszcze kończyć z gasiekierką. I skończyłem. Spectral Flame. Drugi taki spell, jaki wydropiłem w życiu. I co teraz? Back scratch. Chcesz cierpieć, to cierp. Proszę bardzo. Wish granted. Krytyki. Nope. Nope. Czyżby ktoś jeszcze chciał? A, kto następny? Ja miałem nadzieję, że ktoś rozwali tamtą dynię, na którą popchałem tego pyro. I wracamy do Objectora. Tylko że zaraz przegramy. No trudno. Wracam do szukania następnego serwera. Tańczymy! Jej! Objector power, objector power. Ej no, my się zestakowali, my! Tak się nie bawię! A masz. No nie, tak się nie bawię! I co teraz? Lisacze! Hej, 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 ja ci chcę dać szczęście.
No chodź tu, czemu tak ciśnie? Gdzie ten scout tak pędzi? Nie rozumiem gościa. Hono mnie tu. I uciekł mi, no. To ja nie fair. Świat jest nie fair. O, o, tu jest. Tu jest. No i... Okej, ja naprawdę nie czaję tego skauta. Poszedł na mój spawn i się cofnął na swój spawn. Cześć, Spaju. Nie umiesz backstabować, czy co? O nie, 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 nie. Pyra próbują mnie wypajrować stąd. Au! Ten shotgun! Tego się nie spodziewałem. No, coś dobrego w końcu. Medyku, gin. A masz. O, o. Obyć. Oni się komunikują, naprawdę. Ja to wiem. Oni się komunikują. Już Heavy od tak sobie by się na pewno nie odwrócił. I będziemy teraz podpalać ludzi. No, musiałeś mnie podrzucić. Teraz spadasz. Spadasz. Łe, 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 łe. Cześć, Spaju. Aha, on mnie krytem trafił. Nie, nie. Tak. Zaczynamy od mojej ulubionej, czyli od łuku. I dostał. Na serio? Na serio zabiłem? Jakim cudem? Jak ja to robię? Jak ja teraz mogłem chybić? Naprawdę, nie czaję. Kiedy myślę, że nie trafiłem, to trafiłem. Ale kiedy myślę, że trafiłem, to nie trafiłem. Ale temu skautowi jak najbardziej wyszło z... Nie, nie skautowi. Próbujemy dalej szczęścia. I zostajemy przy łuku. Jak to możliwe, że on tak odrzuca? Jak to możliwe, że ja tak chybiłem? Przecież... Szkoda gadać. Nadal zostajemy przy łuku. Mam trzecią szansę, żeby się poprawić. Interes. I nie poprawiłem się jako snajper łucznik. Spoko. Dobra, czas na zmianę podejścia. No dostał skryta. No dzięki, Spaju, naprawdę. Okej. Nienawidzę cię. Zawsze się znajdzie i mnie zbackstabuje. No. Czyżbyś nie umiał mnie backstabnąć? Bo mam antyklingę. Mimo że to nie jest ta część, gdzie nawalam z broni wręcz, to i tak nie jest źle. Ojej, ojej, jestem taki martwy. I'm so dead.
Czego chcesz, skaucie? No czego on chce? Chciał umrzeć chyba. No, grubas! Odwal się! Nawet jeżeli taki free-to-playowy grubas ma dobry dzień, to jest w stanie zabijać kogo popadnie. Okej, Sydney Sleeper mi na pewno w tym nie pomoże. Okej. Czyżby ktoś tu chciał oberwać? Czyżby ktoś tu chciał oberwać? Tak, to na pewno byś nie był szpiegiem. O, chyba medyka ci zabiłem, jak mi przykro. Naprawdę, przez chwilę nie wierzyłem, że Sydney Sleeper mi pomoże, ale zaczynam wierzyć, że on faktycznie może być pomocny. O. Ojej, jak mi przykro. Też dostaniesz. Dostał pod gardziełko. O. Podziękuj mi, skaucie. Ech, działka. Ostatnia, przedostatnia broń dla snajpera. Ponownie łuk. I'm sorry. 1 HP. Ach, miał pistolet. No i ostatnia broń dla snajpera. A jest to... Naprawdę dwóch skautów. Naprawdę dwóch skautów. Super! No i zostaje nam zapomniany w jakiś tam sposób przeze mnie spy, który się schował mi na innej stronie przez Valve tak naprawdę, bo pomieszali coś w EQ i teraz wszystko jest poprzestawiane o jeden slot z jakiegoś powodu. I zakończymy ten gameplay bronią, którą rozpoczęliśmy. O, teraz możesz... I'm sorry, mate. Nie wiem, jak go zatłukłem, ale to najwyraźniej było tylko szczęście. Skąd wiesz, że ja tu jestem? Naprawdę, mój Dead Ringer mi nie zadziałał. Ja nadal próbuję go nakliknąć. Nadal. Nadal. I nie działa. No nic. Na tym chyba będziemy kończyć dzisiejszy let's play. Mam nadzieję, że taka inna forma halloweenowa, nazwijmy to, wam się podobała. Że spotka się to z jakimś tam, <laughs> ja wiem, entuzjazmem z waszej strony. Nie sądzę, żebym powtórzył coś takiego w przyszłości. Ale kto wie, tego tak naprawdę nie wiem. Ja wrócę sobie do mojego normalnego przebrania halloweenowego. I jako że już powoli się kończy ten update, to potem będziemy się widzieć już w normalnych materiałach. Tak więc trzymajcie się i cześć.